Jestem jak aż kupuję taniej, jadę furą.
Leży Bronco, ale pizda szła.
Pokemonom rzucę hasz, wtedy szybciej ewoluują. Się skują, mam ich naprawdę sporo w Pokédexie, a gdy przypływa mamona, mi się czuje jak po seksie.
Coś we mnie wjebał jakiś
Chcę
Ale wkleja ty.
pedał.
więcej, ciągle biegnę, się nie zatrzymuję. Nie robię tego na pokaz,
Jak tam biki ratujcie.
Ty kurwa, ja z drzewa spadłem jak małpa jebana.
bo to czuję, notuję. Mimo że mam zapierdol, to się uczę od zawsze na zawsze być w porządku, się nie
A co znaczy sorry?
Leży drugi.
odwrócę. Nie znam się na prawie, no bo za często je
Jeden za jeden.
Leży, leży, leży.
łamię. I te mundurowe dranie chcą mnie zamknąć za jaranie.
Oj chuj.
Się zakochałem w trawie, przecież miłość jest dla wszystkich.
Leży.
A gdzie reszta, kurwo?
Wbiłem się tu tylko po to,
Leży.
Bo jest trzy na dwa.
żeby zamknąć pyski. Swędzi płuco, kiedy mam ochotę na boby.
Darmowy.
Ciągle swędzi mnie, więc jestem chyba uzależniony.
Leży, ale Leży jeden.
Dobrze znam to miejsce i uliczne kanony, więc dlatego mała nie da serca, mała da głowy.
Leży drugi, o ale jedyneczki ty. U, ale sto pięćdziesiąt dostał.
Większość typów tutaj
Dasz radę może jakoś?
Dobra,
pęka tak jak
Leży
wbijcie szybko,
kondomy.
drugi.
Niby tacy groźni, a stylówka My
lecę na rejon.
Leży trzeci.
Little Pony. Nawet w miejscu publicznym płoną gibony. Zawsze pewny siebie, a ty jak pizda
Gdzie te pedały?
Leży.
podkulony. Pod, po, po, podkulony.
No, zamkniesz ryj.
Jaki jest sens jebać filozofię? Całe dnie ma, żeby siedzieć na
Leży trzeci. Ej, ja
No i patrz.
bombie.
skradam i skrzynka mnie.
No i patrz.
Nieraz już miałem rzucić konopie, ale kocham, jak to w głowę mnie
Kontrol
Leży czwarty.
kopie. Bez tego dla mnie świat nie ma
Co teraz nie
Mateju.
sensu. Spalam dowody, się nie interesuj.
Rzucisz.
Płuca na sto pro zniszczone od jazzu.
Mateju sekundo.
Zacząłem palić w bardzo młodym wieku.
Leży trzech gamoni. Leży czterech.
Nie lubię w ogóle lotni grać, kurwa. Kiedy już się tyle nagrałem kiedyś.
Kurwa, oczy mi łzawiam od zupy.
Kiedyś się tylko lotni grało.
Emporio Armani, no tobacco wraps.
Czasem wiadomo, grałem.
Średnią wypłatę wyrzucam na gras.
Dwa lata temu.
Z ziomami w to gramy, nie masz z nami szans.
Jeszcze raz leciało.
Z F S trapy, nie Miami Vice. Shadon i Mohed i Gucci i Lance. I sobie szybko zarobię ten hajs. Poleję zdrowie za was i nas. Za dobrych ludzi, za was i za nas.